Ja się nazywam Wojciech Malajkat i gram i reżyseruję przedstawienie Inteligenci.
W spektaklu Inteligenci gram postać Szymona. Jest to bardzo ekspresyjny nastolatek, który ma dość rozbieżne ze swoimi rodzicami poglądy. W moim pokoju znajdują się jedynie dwie ściany, <laughs> a za trzecią chowam się ja.
Wszystko źle, tak?
Nie no.
Skoro tak mówisz.
W istocie owej prawdy tak się nie pisze dzisiaj.
Ja wiem. Dzisiaj się pisze pozdro. Przedstawienie Inteligenci jest o trudnościach z wychowaniem nastolatka, ale jest też o skomplikowanych relacjach rodzinnych z moją szwagierką, czyli z siostrą rodzoną mojej żony. Przaśność potrafi być sympatyczna.
Tak?
Tak o, twoja siostra na przykład jest przaśna.
Moja siostra jest głupia, to jest jeszcze inna sprawa.
Magdalena Stużyńska, zapraszam na spektakl Inteligenci.